Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Marcel. Dzisiaj przyszliśmy na, do kina. No pokazuje mi, że to jest... Dobra, to nie. Nie, nie, nie. Piżama party? Nie, a gdzie tutaj jest mój film na kanale Marcel? Może będzie leciał w telewizorze.
Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na...
Uuu, leci! Fajnie! Ja cię kręcę. Co tu mamy? Co tu się dzieje? Wow, tu leci mój film!
Dobra, jesteśmy pod... Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na...
Ja cię kręcę, subskrybujcie, lajkujcie ten kanał, bo tutaj będzie się działo.
Tym razem się...
Ale słuchajcie, no bo jest problem. Dzisiejszy hashtag tego odcinka to jest hashtag kino. Zobaczymy, kogo będzie więcej. Ale mamy wyzwanie do końca lutego. Znaczy do końca stycznia musimy dobić dwieście subskrypcji. Wie, ale jak nie dobijemy, to musimy zrobić najbardziej... Yy, musimy zrobić wyzwania z, z like, najbardziej lajkowanego komentarza, więc piszcie komentarze, że no i dobra, dobra, uciekamy, uciekamy, dobra, ja idę stamtąd, mogę, ja idę spać, ja idę spać.
Dobra, jesteśmy pod sklepie. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku.
Co się stało? Chcę, ja się obudziłem w kinie, ale mi się śniło fajnie. Moje po prostu kanały się śniły, jakie to było fajniejsze. Dobra, ale tu mamy jopa. Dobra, pa, mm, tu mamy już... Dobra, idziemy. Pa, pa. Kino. Dobra, skaczemy przez to. Pyk. I tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Przepraszam, że takie są krótkie, ale... Ale... No, jest styczeń, nie? Ja mam ważniejsze też czasem sprawy na głowie, nie? No to papa, widzimy się w kolejnym.